14 grudnia. Uśmiecham się. Uśmiech rozprasza chmury nagromadzone w duszy. Uśmiech na twej twarzy pozwala zbliżyć się bez obawy do ciebie, by cię o coś poprosić, o coś zapytać, bo twój uśmiech już z góry obiecuje chętne spełnienie prośby. Nieraz uśmiech twój wlać może do duszy zniechęconej jakby nowe życie, nadzieję, że nastaną lepsze czasy, że nie wszystko stracone, że Bóg czuwa. Uśmiech jest nieraz tą gwiazdą, co błyszczy wysoko i wskazuje, że tam na górze bije serce ojcowskie, które zawsze gotowe jest zlitować się nad nędzą ludzką. Mieć stały uśmiech na twarzy, zawsze, gdy słońce świeci albo deszcz pada, w zdrowiu lub w chorobie, w powodzeniu albo gdy wszystko idzie na opak. O, to niełatwo. Uśmiech ten świadczy, że dusza twa czerpie w sercu Bożym tę ciągłą pogodę duszy, że umiesz zapomnieć o sobie, pragnąc być dla innych promykiem szczęścia. Święta Urszula Ledóchowska.
Są dwie sprawy w życiu człowieka, które się nie starzeją, pomimo upływu lat. Oczy i uśmiech. To słowa świętego papieża Jana XXIII. Mistyk codzienności to ten, który dotykany pięknem Boga chce przekazywać te swoje doświadczenia, szczególnie te najprostsze, osobom, które ma wokół siebie. To jest twój apostolat. To jest twoje ewangelizowanie świata i to tego najbliższego. I dobrze, gdybyś pamiętał, że takim bardzo ogólnie dostępnym środkiem ku temu jest twój uśmiech. Jest twoja pogoda serca. Oczywiście, że to czasami wymaga trudu, wymaga wysiłku, wymaga pracy, ale jest to możliwe. Wystarczy popatrzeć na świętą Matkę Teresę z Kalkuty. Nie było jej łatwo. Nie wiem, czy wiesz, ale większość swojego czasu, jeśli chodzi o zażyłość z Bogiem, przeżywała w strasznych ciemnościach wiary. Nie doświadczała działania Bożego. Ciężko jej było. A przed sobą miała osoby opuszczone, pogubione życiowo, odtrącone przed społeczeństwo. Co mogła im dać? Przede wszystkim dawała im dom, dawała im schronienie i dawała im właśnie uśmiech.
Możesz być zły, możesz być wręcz wściekły, ponieważ czegoś ci w życiu brakuje i tego nie masz. A możesz być wdzięczny za to, co posiadasz. Niektórzy mówią, że do 8 błogosławieństw Jezusa trzeba dołożyć 9. Błogosławieni, którzy potrafią śmiać się z samych siebie, bo zawsze znajdą powód do śmiechu. Spójrz na swoje życie, ile jest momentów, aby cieszyć się tym, co masz, ale również może pośmiać się ze swojego życia, bo nie zawsze było wszystko w porządku, ale dzisiaj można na to popatrzeć właśnie, właśnie z uśmiechem. A zatem nie myśl dzisiaj, czego ci brakuje, ale pomyśl lepiej, co zrobić z tym, co masz. Bo to, co będziesz dawał, w przestrzeni powietrza na pewno nie zginie, ale będzie do ciebie codziennie wracać, więc masz to, co dasz.